Cześć, w tym odcinku opowiem o hakerach, którzy włamują się na konta M S P. Na konta M S P i jeszcze gorzej, włamują się już powoli na komputery swoich ofiar. Zapraszam do oglądania. Cześć, jeszcze tak na samym początku poprosiłbym Cię o zasubskrybowanie kanału i zostawienie dzwoneczka. Oczywiście możecie to zrobić, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ale zapraszam Was też do poglądania filmu, e, o hakerce oraz, e, konkursie, w którym można wygrać trzy V I P, także zapraszam do subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robisz, jeżeli po prostu lubisz mój kanał, lubisz, e, mnie i moje filmy, także zapraszam do tego, możecie też sobie poglądać film. A teraz już zapraszam Was do oglądania dalszego filmu, dalszej części filmu. Tak jak słyszeliście, dziś opowiem o hakerach, którzy włamują się już nie tylko na konta M S P. Te zdarzenia zaczęły się od tego, jak, e, X-Cookie zaczęli hak-, hakować po prostu. E, nie wiadomo dokładnie kto, e, podszywali się pod, e, inne osoby. E, mam tutaj też przedstawiony kawałek urywku z live'a. Pozwoliłem sobie, e, wziąć. E, tak, bo też byłem na tym live'ie i wszystko tam widziałem. E, hacker jeden nazywał się z nich, e, Penal De Dead Penalty. Już nie istnieje, nie ma takiego konta, usunęli je. E, byli też inni, ale ich nikt nie zna. Nikt nie wie, e, kim są, nie wie, jak nazywają się w ogóle na M S P i tak dalej. Także są to już bardziej zaawansowani hakerzy. No a teraz przedstawię wam, em, ten urywek z live'a, także proszę bardzo. Tak jak na nim widzieliście, e, miał on logging out na swoim live'ie, tak dokładnie. Ja też ostatnio miałem takie logging outy i teraz, co najgorsze, nie mogę się zalogować jakimś sposobem na swoje konto. Sprawdzałem już, pisałem do moderatorów, jeszcze mi nie odpisali, także to powinno być wyjaśnione. Za niedługo powinienem wrócić do tego konta, powinienem je dostać na nowo, także myślę, że wszystko będzie ok, e, ale to jest bardzo dziwne. Najlepiej zawsze, kiedy widzicie jakiegoś nowego hakera, po-, polecam zgłosić po prostu, polecam zgłosić od razu, jeżeli ktokolwiek nawet udaje hakera, po, po prostu zgłoś. Także naprawdę, to są dziwne osoby, nie radzę z nimi pisać, nie radzę z nimi zadzierać. Już taki live prowadziłem, gdzie szukałem takich hakerów, no i niestety nie skończyło się to dobrze, było włam na konto, no i oczywiście je odzyskałem, ale, no ale było naprawdę ciężko, to nie było fajne. No, jeżeli ktoś był na tym live'ie ileś tam, nie wiem, miesiąc temu, no to pamięta to, pamięta to, no. Także tyle chciałem chyba w tym odcinku powiedzieć, jest po prostu mnóstwo nowych hakerów, próbują udawać albo po prostu hakują, tak. E, do niego włamali się za pomocą najprawdopodobniej I P komputera, e, zresetowali praktycznie mu cały komputer, a tego możecie się dowiedzieć, e, już na jego kanale. Ja tylko chciałem o tym poinformować, żeby trafiło to do większej liczby osób. No, także tyle chciałem w tym odcinku powiedzieć. Dzięki za oglądanie i zapraszam do oczywiście zalajkowania tego filmu, jeżeli wam się spodobał, skomentowania, e, co o tym myślicie, no i oczywiście zostawienia subskrypcji, jeżeli podoba wam się mój kanał i moje filmy. Także dziękuję, no i polecam się na przyszłość. Także piona!